Siema widzowie, dalej gramy w warcaby. Znowu jestem czarny. Gramy oczywiście z botem. Czyli z kimś lepszym od Menela, zobaczymy, jak mi pójdzie. Oż kurde. <laughs> Dobra. Co tu się stało? O, tego to nie przewidziałem. Cofka. Nie, ja tylko chciałem cofnąć. To tak nie mogę zrobić najwidoczniej. To zróbmy tak. A ja, co jest? Znowu chcę cofnąć, halo. Dobra, dwóch. Dobra. Chyba to przegram, ale trudno. Ajajaj. No i luks. Może jednak wygram. Prosto. A myślałem, że przegram. No i proste wygrałem. Za pierwszym razem. To nie grywane drugi raz. Nie, kończ, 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 kończ.